Ej, co jest?
Co ty robisz?
Coś mi się dzieje z oczami. O, czekaj! O, o, o! Olśniło mnie, widzę wszystko. Co jest? O! Ja się przestraszyłem, ty.
Co krzyczysz od początku?
Ty, policja się tu nie kręci?
Siema. Nie, nie widziałem.
Bo dwa strzały padły z pistoletu.
W domu moim to ja mogę nawet coś tam machać, tak słyszałem.
No ja pier...
Czy nie? Czy nie możemy w domu strzelać?
No, to chyba nie możemy za bardzo.
Lepiej nie.
Bo mogą sąsiedzi zgłosić, ale wyjebane teoretycznie.
A! O! A! A!
Co się stało?
Halo, co się stało? Co się stało?
A!
Dobra, wezmę go na szpital.
Snajper! Snajper!
Jak my w piwnicy, to jaki snajper, co ty?
Przez tego! Z windy przez szparę!
Ty, Grande.
Eee!
Gdzie to? On tu był?
Co jest? Co jest?
Czemu ty pasów nie zapiąłeś?
No jak z tyłu nie trzeba przecież chyba, nie?
Dobra, chodź, chodź.
Tam nic mi nie jest, obtarłem tylko kolana i łokcie i tu rękę trochę.
Dobrze, to pan usiądzie.
Mówiłem, żeby nie jechać do domu, chciałem już iść. He?
He?
Nie usiądę.
Jak to nie?
Mam kolano obtarte i mnie boli, jak zginam.
To pan się rozbierze.
A? A do naga, czy do kurtkę tylko?
Nie, proszę pana, proszę tylko zdjąć spodnie i marynarkę.
Ale koszulę też.
Tak, koszulę też.
Majty zostawić?
Tak, majty zostać.
A skarpety?
Skarpety też mogą zostać. I czapka też może zostać.
Heh, a jak w oksach takich?
Też może pan być w okularach.
Trochę w okularach takich? Dobrze wyglądam, co?
Genialnie.
Nie powie pani, że źle.
No mówię, że genialnie pan wygląda.
W tych oksach?
Tak.
A z tej profilu?
Też.
Dobrze jest, co?
Wspaniale.
No, dobrze jest. <laughs> Dobra, dobra. Proszę pani. A włosy jak?
Cudowne. Tylko ja widzę je, że są czarne.
Tu światło tu jest złe, wie pani?
Czasami różowe.
One są takie... Machoń brązowy.
Takie jak moje?
Tak!
Dobrze, to pan dowód pokaże.
Mamy taki sam kolor! Mamy taki sam kolor.
Wow! Wow!
A oczy jakie pani ma?
Brązowe.
A już?
<gasps> Ja mam też brązowe, piwne to są.
To idziemy dalej.
Dobrze, a pokaże pan dowód?
On wizytówkę pokaż.
A pokażę pani wizytówkę też?
No whisper target found.
To najpierw pan pokaże dowodzik.
Tutaj.
Oj, pan nie ma ubezpieczenia.
Ale firmowe ma.
Mam firmowy, proszę pani.
A, no rzeczywiście, dobra.
A teraz pani pokaże.
Y, Ja się nazywam Juliet Baker. Jak pan zobaczy ogłoszenie, z- to tam będzie mój numer, więc to zadanie dla pana zdobyć mój numer. Dziękuję i do zobaczenia. Proszę na siebie uważać.
Tak, chodź. Weź ją, zostaw już.
Ale ciężkie to zadanie. Dam ci później.
<laughs> Zadanie wykonane! O, przepraszam. Przepraszam.
Super. Ale może się pan ubrać.
Ty, ubrania nie wziąłem.
Siemaneczko.
Siema.
Siema.
Co jest? Co to za zło... Co to za złota klamka? Kto to jest?
Mam ci.
<laughs> Don Grande Alfonso! Dobry wieczór!
Pistolet, długą lufą.
Dobry wieczór! Ale się stęskniłem. Co cię sprowadza do nas?
Myślałem, że już Wielkanoc to Boże Narodzenie, wiesz o co chodzi?
<laughs> Witaj, szefunciu.
Dobra, ja naprawczy.
Dobry wieczór.
Cześć.
No ja, był, ja obudziłem się wcześniej, to...
Maja Majewski na Twitterze napisała.
Kto to Maja Majewski?
Twoja była.
E, jaka była?
<laughs>
Z Pepi to już jest?
Nie, nie, nie. Dobra, dzwonię do niej. Słuchaj, yy, pamiętasz, Grande, jak rozmawiałem?
Co się cieszysz, tak?
Ja? Nie, się śmieję po prostu, mam dobry humor dzisiaj.
<laughs> A, to mi się podoba.
Dzwonię do niej. <clears throat> Cześć Majeczka, bardzo się cieszę, że wróciłaś.
Pierogi po bananie to jest problem?
Bardzo... Na, na święta nas przyszłoś odwiedzić, bardzo się cieszę. Słuchaj Majeczka kochana, sto pięćdziesiąt tysięcy trzeba dzisiaj wpłacić.
<laughs>
No, mamy zbiórki cotygodniowe.
Kobieta dopiero się budzi, pierwszy raz od miesiąca, a ten od
Siema Tureczek. Siema Sajzer, pamiętaj.
No, to chodź na chodź na chatę, chodź na chatę tutaj do nas.
razu, że sto pięćdziesiąt tysięcy ma wpłacić.
Dobrze zaczął.
Co masz do załatwienia?
Co masz do załatwienia?
sto pięćdziesiąt tysięcy chyba masz do załatwienia.
Poczekaj, poczekaj, posłuchaj, posłuchaj tego pan... Poczekaj, Maja! Jak się spotkamy za tydzień? Kto to? Do szefa dzwoni? W sensie do wice szefa? <laughs> Czek... Co jest? Dobra, Grande, dzwoń do Majki i powiedz sto pięćdziesiąt tysięcy. Chcę zobaczyć, jak tutaj przechodzi w podskokach.
Halo?
Halo?
Nie mam żadnych pieniędzy!
Leć do tego. Zarobić szybko. Co?
Ja nie mam pieniędzy, to jest, są całe pieniądze, Don!
Ile?
Moje... No sto pięćdziesiąt.
Masz?
Lipę chcę. Nie mam! Mam dwieście!
No jak całe pieniądze jak nie masz?
dwieście mam!
Co masz w mieście?
dwieście!
dwieście tysięcy?
Tak.
No to sto pięćdziesiąt akurat.
No, a z czego będę żyła?
Oddałaś mi za ten motor?
Co? To ja miałam oddać?
No jak? Myślę... Co? A nie?
Co? A... Tak?
No jak, motor myślałeś, że ci kupiłem?
No?
Aha. No aż tak dobrze nie ma tutaj na wyspie, żebym ja ci motory kupował.
No dobra, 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 oddam ci. Dobra, jak tak bardzo chcesz.
A pamiętasz, ile to było?
Nie.
sto tysięcy to było.
A ja się dla ciebie ubrałam specjalnie.
No dobra.
Dobra, idę się przebrać do domu i wy, wyprowadzam się.
Dobra, dobra, spokojnie, żartuję.
Na razie.
Żartowałem. No ale dobrze, ma z dwieście tysięcy, sto pięćdziesiąt dla rodziny, wpłaci pięćdziesiąt za motor mi odda. Jak już się obraziła. No co ty?
Zapraszam, szefie, do tyłu.
Co to jest za fura?
Ładnie. Spróbujmy wsiąść w więcej osób.
Tak, gdzie ty Mai miejsce zajął?
Majeczka, wsiadaj.
Nie, tu są jeszcze miejsca.
A.
Oho!
Naprzeciwko.
Uuu!
<laughs> To jedziemy.
Ty, co ty masz pomiędzy nogami?
Jedziemy na komendę.
Kutasa!
Taki wielki?
<laughs>
Co to jest?
Dawno widzieliś, Majeczka, nie widziałeś tego.
Stolik masz, ty.
A, o stolik ci chodziło. <laughs>
No to wozimy się po mieście. Tylko pamiętajcie, Ricky, od razu z przodu wyskakujesz i otwierasz drzwi Grandziuchowi, dobra?
Elegancko. <laughs>
Ja kierowcę, za kierowcę robię. No to co, no robimy tak, robimy tak. Trzeba robić pozory na mieście chociaż.
O kurde.
Kurwa.
Ale będzie kara.
Brzuch mnie boli. Zjadłem pierogi, dwa banany.
Chodź, dam ci coś na brzuch. Grande.
Wysiadaj, nie pierdol.
Co? No, podejdź ładnie. Chwyta za klamkę. Chwyć za klamkę.
Dzięki, dzięki.
Spoko.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Masz na brzuszek. Później się poszłam spotkać z moim ukochanym, z moimi znajomymi.
Byłem w Marychy? Nie, nie widziałem.
Jakim ukochanym?
A tym tam, o Jezusie.
Halo, panie ukochany.
Halo, halo.
Czy może pan potwierdzić alibi?
Potwierdzam. Nie zaprzeczam.
Dobrze. Dobrze, świetnie.
Pan potwierdził, czyli
<laughs>
Świetnie.
zgadza się.
Dobrze, pani Maju.
O, pan Shelby.
E,
O, witam panie Grande.
A dzień dobry, kopelat.
Kopelat, kopelat.
sytuacja wygląda następująco. Będziemy zmuszeni zająć pani kartę SIM oraz telefon w celu
Drzwi zamknięte.
Telefon?
zlikwidowania, proszę pani, wirusa.
Cały telefon? Ja nie umiem tak bez telefonu.
Oczywiście, z kartą SIM, proszę pani.
To SIM czy komórkę?
A wszystko.
Ładnie tu pachnie u was na komendzie. Macie jakiś odświeżacz nowy?
Ale
A ładnie, ładnie pachnie. Tutaj mamy oczywiście z biura szeryfa e,
Zamek od wyłamany.
Kwiatowy jakiś.
sponsorowane wszystko. Tak, tak.
ja nie jestem jakimś geniuszem tutaj gadżetowym, ale, ale chyba tak to nie wygląda.
Fajne.
W sensie wirusów usuwanie raczej.
Proszę pani, będziemy potrzebowali jeszcze kluczy do mieszkania, tak, żeby sprawdzić, czy tam żadnych wirusów nie będzie.
<laughs>
Jakaś salmonella, prawda? Taka sytuacja.
Ta, i ukochanego jeszcze.
Trzeba sprawdzić wszystko.
Na...
Pan chce przejrzeć mojego ukochanego?
Panie ukochany.
Aj, mamie! Mamie!
Panie Parisie, proszę tam ciszej.
Dzień dobry, miałem się tutaj udać.
Mili państwo, mili państwo, bo tu się robi zamieszanie na komendzie. Proszę tutaj, panie starszy człowieku, poczekać w kolejce oczywiście do biura szeryfa.
Oczywiście, panie szeryfie.
Proszę sobie usiąść w lobby i rozgościć.
Dobrze, więc tak, e, tak jak mówiłem, karta SIM, telefon.
Właśnie coś się stało z tym zamkiem, bo parłem się na chwilę.
Siadaj, siwy.
Panowie, zróbmy tak.
O, ktoś tam do porucznika strzelał.
Ja oddam telefon do... Jak się nazywa ten, co naprawia
Do tego będzie jeszcze...
Nie no, proszę pani.
telefony?
Czy tam jeszcze będzie?
Proszę pani, proszę pani, dobrze, spokojnie, bo tutaj już widzę, że napięcie rośnie.
Nie!
Ja sobie żartowałem oczywiście z tym wszystkim.
Tak. Los.
Tylko po prostu chciałem panią przestrzec o tym, że w sieci właśnie przy, najczęściej po prostu przy przeglądaniu stron pornograficznych, tak, jest
Już zobaczymy, za momencik. Będzie chciał pan skorzystać z jakiegoś prawa? Do telefonu może, do adwokata?
Bakcyle grasują.
Co ty robisz?
dokładnie, dokładnie.
Pizdokleszcze, no właśnie.
Tak, właśnie.
Oglądałaś coś?
Wirusy, choroby jakieś.
Tak, proszę. <laughs> Żartuję, proszę bardzo.
Pizdokleszcze rzucają mundurami na tych stronach internetowych. Prosiłbym na to nie wchodzić.
Ale to jest porno z pizdokleszczem, czy to jest...
No ja czasem lubię sobie, wie pan, mundurowych pooglądać i...
No, pizdokleszcz chłop z chłopem, nie?
I nie, najbardziej to bym e, uważał na pani miejscu na tą chorobę taką, e, dwa głowa się nazywa ta choroba.
<laughs> Kleszcz z pizdą.
I właśnie się można zauważyć, że się jest chory na tą chorobę, jak się takim głosem mówi.
Jakim?
No, no właśnie takim.
A to chyba mi to nie grozi z moim głosem, wie pan?
Ta choroba właśnie dwa głowa, tak się nazywa. Dosyć popularna w internecie.
Słyszałem, słyszałem kiedyś.
Właśnie, właśnie. Proszę.
Tuchedy?
No, jakoś tak to tam.
Co?
Ja myślałem, że po prostu to jest członek w ustach w trakcie mówienia.
Trochę?
A bardzo prawdopodobne, panie obywatelu.